Nagrywamy kolejny dzień.
Przepraszam was, że tak szybko poszło, ale nie nagrywało się, więc zaczynamy od tego.
Dzień szósty.
Tak, dzień szósty. Przepraszam, że nie było dnia drugiego.
8 kawałków chciałem. Chyba za dużo będzie. No, niezbyt zadowolony. Moje życie to bałagan i nie mam pieniędzy, aby się wyżywić. Czy dasz radę mi pomóc? Coś tam może dasz radę. Ej, czemu mu nie zrobiłeś? Samego placka trzeba było zrobić. Jedna pepperoni i kiełbasa. Okej, chcę ser, pepperoni, kiełbaski i sos.
Możesz zrobić dwie pizze.
Można. Pepperoni, kiełbasy daj, szkoda czasu, nie oglądaj tam. Kiełbasa. I do pieca.
47. Chyba ci wystarczy na pieczarki. Nie. Na oliwki.
Pieczarki są. Starczy, nie krój tak dalej.
A ma. Tak.
No, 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 no.
Hejka, jestem Kimi. Kibicuję najlepszym, pamiętaj. Okej.
Da, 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 da.
W każdym razie to miejsce wygląda na urocze. Jeśli dasz mi zniżkę, polecę twój sklep. Okej.
Nie, jeszcze nie.
Da, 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 da. Oh, ba, ba, da, da.
Jaką ona chce? Czyli musimy zrobić 16 kawałków pizzy, skoro ma 16 znajomych? Nie wiem. No szczerze. Spróbujmy.
Nie wiem, czy o to chodzi, Sebastian.
Co?
Nie wiem, czy o to chodzi, żeby 16 kawałków zrobił. Ona tam coś mówiła? O 16? Dobra, czekaj.
A, za chwilę będzie zła.
Nie będzie zła. 6. 8.
Tutaj pisze, ile masz dnia.
Nie zrobimy, dobra, nie zrobimy aż tak dużo kawałków z jednej pizzy. Dzięki, myślę, że nie do końca się dogadaliśmy. Jeśli ją udostępnisz, zdobędziesz więcej klientów. Co ty na to? Tak. Wspaniale, dziękuję, okej.
Ile dostaliśmy?
Podsumowanie? Nie jest źle. Zablokowane.
Zagraj 2 duże dni.
Naprawy.
Nie.
Piec możemy. Naprawa pieca. Napraw pieca $20. Napraw piec.
No to gdzie to jest?
Sam teraz nie wiem. Ulepszenia.
Napraw, napraw, napraw coś, napraw.
Napraw. Napraw. Może będzie szybciej piec tą pizzę.
Tak.
Dobra, nie wydaj wszystkiego.
Może następny dzień.
Następny dzień. Wiadomości.
To wszystko na dziś. Good pizza, great pizza.
Nowy dzień, nowe możliwości.
Podlejemy roślinkę.
Jak leci? Pieczarki i kiełbasa dla mnie. Okej.
No co tam było?
Kiełbasa i pieczarki. Sos też daj. Sos się standardowo daje zawsze.
Muszę dać mniej.
Daj mniej, to nie.
Ile muszę?
Sara nie chciała. Kiełbasa i pieczarki. Dobra, troszkę będzie miała.
Pieczarki?
Pieczarki. W jednym miejscu. Po całej Rosji.
Takie serduszko wyszło.
Dobra.
Patrz. Patrz.
<laughs> No, ja nie wiem, ja bym nie był zadowolony, Sebastian, z takiej pizzy.
Patrz, jak zasuwa. Patrz.
No, na środku pusto. Dobra, nieważne.
Jeszcze to tak.
O, zobacz, jak zadowolony spadł.
Tyle ci.
Postaraj się.
Dwie pizze, pieczarki, dziękuję ci,
Grzybnie.
grzybnie, hehe.
Okej.
Ser, ser, a sos. On chciał dwie.
Chciał dwie, no. Jedną z serem bodajże. Z tego co pamiętam.
Ser, pieczarki, sos.
Dwie pizze z pieczarkami. Ser, pieczarki i sos na jednej. I ser, pieczarki i sos na drugiej. Czyli dobra. <clears throat> I pieczarki na jedną, na drugą i do pieca z obydwoma.
Pieczarki.
Pieczarki. Czas leci. Nie ma co zaglądać. Na drugą dawaj. Dobra, wystarczy.
Ale jak dasz mi, to się wkurzy.
To niech się nie wkurza. I do pieca z tymi pizzami.
Pokażę ci, jak będzie zapieprzało.
Trzeba było położyć od razu drugą.
Ale nie da rady, nie będę.
Nie da rady dwóch naraz?
Nie da rady.
Szkoda.
Bim, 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 bim. O nie, czas leci.
Zadowolenie kiepskie mamy.
Ale będzie i tak zadowolony.
Z tych myślę, że tak. Te są wedle zamówienia, także powinien być zadowolony. Tak, rzadko zdarza mi się poniżać moje podniebienie kuchni.
No nie zdrowy.
Nie zdążyliśmy. Jestem tutaj wyłącznie w sprawach biznesowych. Czy mogę zamówić pizzę pepperoni? Pewnie, że tak. Rób mu samą pepperoni. Placek,
Nie, ja ci muszę robić.
sos, trochę sera pepperoni.
Na pewno by był zły, jakby został samo pepperoni.
No samo pepperoni to na pewno nie. Nie wiem, czy dobrze żeśmy ser dali, to nic. Do pieca.
Patrz, jak zapieprza.
Ser z reguły zawsze są na pizzy.
A masz.
Interesujące.
No, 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 no.
Potrzebuję pizzy, na której jest połowa pepperoni, a połowa tylko z sosem. Z sosem czy z serem? Doczytamy tu. Kurde, reklama.
Już nie da rady, już nie zrobisz pizzy.
Zrobimy, tylko musimy poczekać.
Nie, już koniec dnia.
Może się czas tam zatrzymał na czas reklamy.
Zamykaj tego Facebooka.
Patrz, kręci. To koniec.
No koniec, miałeś rację.
Wynajem.
Ojej, na minusie jesteśmy. Nie, no to nie jest zbyt owocny dzień.
Dobra, to może zrobię za reklamy.
Trudno. Spróbujemy następnym razem.
Czekaj, oliwki.